Siemano, ostatnio zębatka ataku i odbioru się zmieliła. Tutaj jeden ząb wypadł, tutaj cała. Ja zauważyłem, że akurat ta mała zębatka wychodzi cała. O, teraz nie wychodzi, ale ona sama cała wyszła, także tutaj mm, na pewno użyjemy kleju do gwintów. Yy, mam taką zębatkę, która jest hartowana, wzmacniana tuningowa. Także widzę, że tutaj jest nowa śrubka z klejem do gwintów. Wymienimy na tą, natomiast taka sama jest yy, atak odbiór, odbierająca. Że do dzieła. Wymieniamy, wykręcamy. Tutaj jest, dzisiaj akurat z Arkiem pracujemy.
Może bliżej.
Jak oceniasz?
Co to się zmieniło?
Fajnie? Dobra. Ja się świetnie bawiłem.
No, widać po tej zębatce, że świetnie się bawiłeś.
Czekaj, otworzymy, otworzymy tą nową.
Porównamy.
Ho, ho, ho.
Porównamy. No jest troszkę większa.
Jest duża różnica.
No jest spora różnica. Widać, ta stara, ta poprzednia jest aż powyginane, te zęby są wywalone. Nie no, praktycznie od, okrągła tuleja się zrobiła z tego.
No tu jest, no tu jest mankament akurat. Dużo osób pisze na Traxxas Polska, że, że zęby szybko lecą. Zobaczymy, zrobimy tutaj, nakleimy, dodamy jeszcze swojego kleju do gwintów, żeby to się nie odkręcało nam.
Dobra.
I tyle. No też tak ciasnawo.
Dobra, bo te są, te boczne są krótsze, więc... Dobra. No i co? Wyciągamy ten element.
Oj, spadła ci tam ta.
Tak, tam to spadło, więc... Okej.
O, wiesz, bo to jest do dyfra tylnego przełożenia.
Tak to wygląda.
Yy, zdejmij tą mniejszą zębatkę. Tutaj, już, żeby tu nic nie uciekło. Ja tutaj zauważyłem, że tutaj ta zębatka też miała... O, jest tutaj jeszcze ścięte jest. Także nawet jakby ten ząb był cały, to ona już jest ścięta. Yy, no. Dobra, trzy śruby wykręcamy, wkładamy nową. Tyle.
Dobra, tu chyba już wszystko. Dobra, i tak, wyciągamy cały ten...
Mm, tu jeszcze musisz to odkręcić chyba, co?
No chyba tak.
Nawet te są z okrągłym łebkiem.
No i dobra, mamy ściągniętą starą.
Dobra, stara idzie.
Oddajemy, stara to już przeżytek.
Stara niech do muzeum idzie. Wyczynów traxxasowskich.
No dobra.
No a, a później po prostu y, zrobimy próbę prędkości na tej większej zębatce. Najpierw sprawdzimy na tej, ile pójdzie V-Maxem. Założymy GoPro, a później y, założymy tą większą zębatkę, żeby tak na, na testy. Już będziesz miał wprawę w wymianie.
Mhm.
Ale tutaj przyznaj szczerze, że jest bardzo prosta wymiana.
Nie no, wczoraj mieliśmy to Revo, robiliśmy oleje, wymienialiśmy w dyfrach.
Mhm, no, no. Mhm.
Masakra.
No tam o wiele więcej śrubek i to nie są dwie, cztery.
Cztery godziny, cztery godziny roboty.
Tak, cztery godziny centralne, przód i tył. Dyferencjał w Revo dwa zero. Natomiast tak.
Dwa razy po sto tysięcy, raz pięćset.
No natomiast tutaj jest troszeczkę, troszeczkę dużo łatwiejszy dostęp do podzespołów, co podkreślaliśmy też na innych filmikach.
No i dobra, mamy skręcone. Dobra, nałożymy troszkę sobie kleju na gwint.
No.
Dobra, teraz trzeba pokrywę założyć z powrotem.
Dobra.
Te dłuższe śrubki na razie wyciągniemy sobie.
Okay. Pokaż, który element włożyłeś. Włożyłeś dekielek, tak?
Tak, pokrywę tej dużej zębatki, tam jest jeszcze mniejsza zębatka i są dwie tuleje po drodze. Ale no nie da się tego źle zamontować, bo jest tam ładnie wszystko wyrzeźbione.
Tak. Rynien, rynienki są.
Rynienki są, więc... Yy,
Jako tip przy wymianie, jak ktoś nie jest pewnie, pewien, niech robi zdjęcia sobie. I wtedy według zdjęcia później będzie to odwzorowywał, naprawiał. Dobra, włączymy go, zobaczymy, czy się znowu nie zmielą zębatki.
yy, jeszcze to.
Poczekaj, zobaczymy, czy to dobrze pracuje.
Jak ci w ogóle przez szu, przez gardło. Czy w ogóle to dobrze pracuje?
Nie wiem, kurde, bo już tak jestem w stresie, że znowu się to zmieli. Nie wiem, czy one nie za ciasno chodzą.
Weź kołem samymi poruszaj. Nie, bez tego, bez pilota, ręcznie.
Myślę, że będzie ok. Jutro, jutro będą testy najwyżej.
Raz tu mamy tu skręcone.
Znowu będziemy zamawiać kolejne zębatki, aż to wyregulujemy tak, żeby było dobrze. No i co? dziesięć minut roboty i koniec. Także dzięki za oglądanie, za serwis, dzięki Jarku za pomoc. Polecasz się na przyszłość, wiem, nie musisz mówić.
You're welcome. <laughs>
No i widzimy się już na jeździe. Hejka. Git.